Gin, gin, gin!
I czekaj, trzeba...
Siemanko, tutaj PikselPlayGames, a dzisiaj ze mną jest...
I witaj, i znowu się przedstawiasz. U mnie już trzeci raz się przedstawiasz na odcinku, ziom.
No bo ja nie robię ciurkiem tak jak ty.
A ja nagrywam Fail Complication.
E, coś myślę, że tu jest dużo endermanów.
Yy, S G W O T. S G W O T, motherfucker.
No już jest full, więc...
No tak, ale coś nie rusza się.
Chyba... To chyba zbugowana arena. Tak zdaje.
Zagłosowanie... Zagłosowałeś na A, no to dobrze. Pozostało czterech graczy. S G dwanaście, lol.
U F O, gufo... Start mapę jedenaście, bo...
Grzeszek dołączył do gry, dwanaście na dwanaście.
Bo fail jest.
A dobra, jest dziesięć, dziewięć.
<gasps> Jest!
Okej, dobra, over.
Dobra, <clears throat> ogar, ogar.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dawaj, dawaj, dawaj.
<gasps> Mam ironowy miecz!
A ja mam korpus i mam złoty miecz.
Jestem kozakiem!
Chodź, chodź, dawaj, widzisz mnie?
Idę, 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 idę do mordy smoka.
Ja też, ja też, dawaj, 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 ciśniemy. Ciśniemy tu. Dawaj, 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 dawaj.
Ja mam jeszcze spodnie.
Dawaj, cioto, dawaj, cioto. Ej, no nie wchodź we mnie. Gdzie trochę krępuję.
Ja w ciebie nie wchodzę.
Się okaże, że tu będzie troll. Jaki troll ukradł mi? Daj mi spodnie.
Ma, chcesz spodnie?
No dawaj.
Masz. Chcesz mieczyk drewniany?
Nie, mam złoty. Albo daj, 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 daj. Daj, bo mam złoty.
Dałem, jest z tyłu.
Ciota, musiał mi wyrzucić z tyłu. Ile masz tych zbrojki? Serduszek?
Ja... Yy, dwa i pół.
Aha, no ja też w sumie. Różnimy się tylko tym, niż ty masz.
Kurde, patrzysz, czegoś na ogonie nie ma? Nie ma, nie ma, dobra. To szukamy, myślę, że tutaj do...
Ej, ziom, jest tam gość. Chodź, chodź, chodź tu. Ej, chodź z prawej.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj, z prawej. Dawaj.
No, gdzie jest? <gasps> Gościu, okej. Dobra, ja go biorę z drugiej strony. Wiesz, o co chodzi? Co on odwalił? O tak, chyba moneta odcięło. No dobra, damy radę. O, właśnie, nie. O. Genialnie. Gonimy Bianka połączonego z, z napisem dla żuli. No to jakiś potwór? Potwór? Dobra, idziemy.
Zginął. I ty też. Fuck!
Ej, ziom mi Skype'a i w ogóle neta wywaliło.
Słyszałem.
Dobra, ja zakończyłem, nie? Drugi odcinek jak coś. Ty jeszcze nagrywasz?
Lolez. Tak!
To może po prostu wyjdź i tam nagrywaj ciurkiem, a ja znajdę mapę, serwer.
Czekaj, bo ja tu mam dobre I Q, może ja to skończę?
Dobra, dobra, skończ, okej.
Ole gościu chciał mnie z łapki zabić.
Blast from the past and the, and the future.
A nie miał kompletnie ekwipunku. Dobra, jedziemy. Kurde, mam cztery serduszka, jak padnę, to masakra.
Ale kwadratowa?
Tak.
So you guys are gonna be crying by, by midnight or whenever.
Kwadraciana masakra.
We're gonna go on some time around there. Anyway,
Tu, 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 tu. A tak w ogóle to tak, w niedzielę będzie już start Pikselowej Krainy, więc będą się pojawiać nowe filmiki. Lager nam zrobił zarąbiste intro, podam do jego link, jego kanał w opisie. I ogólnie subować gościa, bo gościu ma talent. Takie intro robi, że to mała bania jest. Więc zachęcam do subowania. Mhm, dobra, na każdym solo już dam. Chyba że jakieś znajdę ciekawe itemki, w sensie żarcie, itemków nie, nie potrzebuję. Dobra, to są jego oczy. Boże, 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 no czyżby znowu moneta wywaliło? Ach, ten... Ach, ten, ach, ten, ach, ten, jak on miał? Ach, ten TvThane. <laughs> O, jest żarcie, o tak, dobra. Cały set skórzany nie jest najgorzej. Najlepszy mieczyk. Jak tutaj nie bili, to może w tej wieży też nie. Gościu. Dwóch gości. Ach. Dobra, ale ja się tam nie pcham. Ja czekam, aż mi się H P zregeneruje. Tak powoli będę schodził. Tutaj, proszę bardzo, tu, tu. Tu, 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 dobra. Dobra, lecimy tam. Musimy ich wykoksić. Mam nadzieję, że wygramy tam. O, dwóch graczy, jak ślicznie. O, jak ślicznie. Tak, tak, tak. O, Boże, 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 mleko. Od tyłu go, od tyłu, od tyłu, od tyłu. Cicho! Jest, jest! Daj, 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 daj.
Ty. Jest! Nie! Nie! Jaki troll!
Ziom jesteś?
Tak jestem, ale weź!
Cały czas nagrywasz jeszcze?
Gościu! Tak, gościu, zostałem sam z gościem. Gościu ma takiego loła. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ma loła. Chyba że już coś spieprzył. To już nie ma. Gin, gin, gin! Fuck, fuck, fuck! Gin. Jest! Wygrałem, okej.
Dawaj S G jedenaście.
Okej, no to od razu, od razu.
O, brawo, epickie.
Od razu będzie ciurkiem.
Dobra. Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, ja jestem TvThane, a to jest kolejne jakieś gówno.
Ojojoj. <laughs> Dobra, ja, ja tam nagrywam ciurkiem, więc jest spoko.
Yy, czekaj, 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 synek.
<clears throat> Jedziemy. S G W O T.
Kurde, z... Nie, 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 nie rób S G W O T, ziom.
Dobra. Boże, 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 Nyko.
Jak mogłaś mi to zrobić z cyganem S G dwa? Czekaj, bo ja muszę szybko... Nie, czekaj, to jest dobra.
Nie jesteś na mapie?
Mm.
O, jesteś.
Nie, dobra, szybko. A, fuck, dobra. Yy, czekaj, teraz dopiero się muszę przedstawić, bo musiałem szybko zrobić coś tam. Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, ja jestem TvThane, a to jest trzeci odcinek naszego Zagrajmy w S G, czy jakoś tak, dobra, przedstaw się, jest ze mną gość, Pixel.
Dzień dobry.
No, dzień dobry, u niego już, u niego już trwa odcinek, bo mieliśmy taki mały problem, ale dobra, nie będę was angażować. To co, ciśniemy się, ziomy, ciśniemy. Dobra, dobra, dziewięć, osiem, dobra, nie będę odliczał.
Hmm.
I teraz motywacja. Ej, pamiętasz, gdzie tu są jakieś skrzynki? Bo przed chwilą tą S G właśnie wygrałeś.
No. <gasps> Wpadłem do dziury, w której się pewnie wyjść nie da. Brawo, Patryk, brawo.
Ja też.
Brawo.
Ej, ja też, bez beki.
Mm. <laughs>
Yy, um, what am I in fuck?
Ej, zobaczysz, jeszcze stąd wyjdę. Zbuguję. Tylko że to się długo bije. Bez kilofa.
Yy, ziom. Jestem bugerem.
A, jest, wyszedłem. Chodź. Chodź do smoka, chodź do smoka.
No stary, ja też muszę zbugować.
A ty nie zbugowałeś jeszcze?
Fuck! Weź mi, kurde. Ah, goddammit.
Ej, nie zbugowałeś jeszcze?
Nie, ja nie mogę.
<gasps> Fuck, gościu tu jest, mam nadzieję, że... Zabiję go, zabiję go, zabiję, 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 zabiję.
What a Minecraft troll. Ziom.
Bo bijemy się na fapki. Sfapię go!
Ja to muszę szybko zniszczyć i wskoczyć na...
Fapie, fapie go, fapie go! Giń! Sfapię go!
Fuck, dobra, ja zamuliłem, ja nie umiem.
Sfapię! Fuck!
Ja nie umiem z tego wyjść, ziom.
Ehe, dobra. To czekamy na kolejną arenę. Dobra, to wpiszę z Gelif i czekamy na kolejną arenę. Mam nadzieję, że jakaś szybka będzie, bo nie chcę mi się robić cięcia.
Y... Nagrywasz ciur.
Ciurkiem nagrywam, ciurkiem.
Eee, porozwalajmy sobie glowstone. O, do... Nie ma żadnych. Ja sobie naszykuję S G join. Będziemy... No kurde, chciałem go swapać.
To pozwolisz, że tylko ty będziesz ogarniał, a ja sobie ładnie już czat w ogóle wyłączę.
A ja mam mało. siedem, siedem, siedem.
Ej, stary.
Eee, jakiś tubisiowy las. Musimy mieć na początku pro E Q, to potem już będzie easy, bo tutaj jest mało skrzynek.
Czekaj, bo ja sobie... To jest bez sensu. S G join siedem? Ej, arena full. Dawaj na...
Dawaj na dziewięć, dawaj na dziewięć. Okej, jestem. A ty jesteś?
Tak. Tylko muszę sobie dać G U I.
Szukam ciebie. Dawaj S G dwa.
Gdzie jest G U I? Where is the G U I? Dobra. Auto. Normal. Dobra. Ja zaczynam nagrywać teraz właśnie dopiero drugi odcinek, czy trzeci odcinek, sorry.
Boże, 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 mleko.
Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, ja jestem TvThane, a ze mną jest.
PikselPlayGames.
I to jest nasz kolejny nieprofesjonalny i nieogarnięty odcinek z S G. Przecież...
U mnie to jest pierwszy odcinek.
No właśnie.
Bo mi kompa wywalało i tego.
Bo jesteś ciota.
Tak, dzięki.
Yy, proszę bardzo. Ja sobie z... ja, grasz na jakim G U I?
osiem sekund, osiem sekund. Ale mam, ale mam fajny start, widziałeś?
No, jaki troll. dwa, jeden, zero, dawaj.
Mam miecz. Mam ironowy i mam drewniany.
A ja mam tylko...
Więc jest rzeź. Widzisz mnie?
Tak.
Dobra, to dawaj inną, i dawaj inną drogą.
Idź na koniec.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
W lewo, w lewo, w lewo. Ej, w lewo nikt nie poszedł.
Tutaj.
Idzie tylko Olek. Ej, chodź w lewo. Bo ten pewnie...
I go zabijemy.
Chodź, bo ten ciul na pewno nie ma miecza, skoro nie chodzi z nim.
A masz dla siebie miecz, czy nie masz?
Nie mam. Ja mam tylko dwa miejsca.
Spadnij w dół, spadnij w dół.
Dobra, spadłem.
Tu nie ma? O, jest. Gdzie ty spadłeś?
Chodź, gdzie jesteś? No spadłem na dół.
O, ja nie umiem spadać na dół. Przykro mi, idę górą.
Dobra, kit, później się... Później się odnajdziemy.
Tutaj. Idę, idę i widzę was, wasze niki, okej? To będę tutaj szedł. Okej, już wiemy, gdzie on wychodzi, więc mam go.
Dobra.
Mam cię, Olaf!
Pomogę ci, biorę go od tyłu.
Dobra, mam tu jakieś jakieś tu.
Mam enderperłę. Masz jakiś miecz drugi?
Yy, mam, spokojnie, chodź, chodź, chodź. Chodź tu. No, rzucam ci wszystko.
Czekaj, bo ja znowu nie mam sądów włączonych. O, zajebiście. Dobra, gdzie ciśniemy?
Widzę gościa, tam jest. Okej, chodź za mną, chodź za mną.
Masz żelazny, ty ciole jeden.
No.
Ciota.
Mówiłem ci.
Nie słucham cię.
Dzięki.
I tam jest, to czekaj. Chodź, parkura zrobimy tutaj. Gdzieś ty polas wziął. Stój, poczekaj. Wait a second, man.
Ja idę po skrzynkę.
Adekwatna, adekwatna mapka. Fuck, ała, ja tu skoczyłem gdzieś. I to czekać na ciebie, o, o, widzę skrzynkę, ale ktoś już ją pewnie wyczyścił, ale można zajrzeć, zalukać. A, dobra, mam.
<gasps> Uważaj, tyły, tyły! Masz tyły.
No coś ty. No shit, Sherlock. Dobra, ej, no jaki ty wziął mi itemy?
No i tak tutaj jest był tylko drewniany miecz. Okej, chodź. O, jest samolot, o jest samolot. Tutaj dużo ludzi chodzi. A ja mam e, fajny secik, więc można. Masz jakieś spodenki czy coś?
Mm, mam budki tylko i czapkę chyba, czy korpus, nie wiem.
Ale to też itemy nie są potrzebne. Dobra, szukaj tu gdzieś skrzynek.
Widzę skrzynkę, ale na górze. Ej, ziom, widzę wejście na górę.
No. Ta.
No, idę po tą skrzynkę, ok.
Ok.
Ej, ziom, wszedłem do tego samolotu, jestem w środku.
Ta.
No. Wyjście jest z lewej strony.
Seriously?
No ta. Siemanko.
Mogę cię zabić?
Yy, nie. Nie, nie, nie wyrażam zgody.
<laughs> Nie, tak pisać na czacie. Mogę cię zabić? Nie, nie przepraszam. A spoko, to cię zostawiam.
<laughs>
Eee,
Na górę, na górę chodź. Na górę.
skrzyneczka. O, i dżinsy mam.
Jak kupisz mi portki, zrobię.
Masz, chcesz dżinsy? Chcesz dżinsy?
Tak, chcę, chcę, chcę.
Masz dżinsy. Leżą na skrzynce.
Chcę, chcę. O, jestem złoty Tane. Złoty Tane, nice design, motherfucker. O, wyjście.
Dobra, chodź.
Nie, bo mam tu skrzynkę tą, która była na wierzchu. A nic ciekawego nie ma. Ej, ziom.
Tylko żelazny set i miecz.
Ej, ziom, oni ma... Jakie, jakie chamskie, zrobię sobie screena. Na pamiątkę, na pamiątkę, ziom.
Skrzynka. Eee, shity.
Shit, shit, sam jesteś shit.
A to się nie da otworzyć? Shit.
Ej, czekaj, ja spróbuję...
Dobra, chodź, wychodzimy.
Ej, ja wszedłem na dach i oblukam, czy nie ma tu jakichś skrzynek jeszcze.
Jak wbiłeś na dach?
Normalnie. <laughs> Jestem cheaterem, no. Jestem nad tobą, ziom, patrz.
E, to jest nagrane.
<laughs> Dostajesz haka, dostajesz bana na YouTube za haki.
No, ty cheatujesz i robisz sobie multi... YouTube ci robi multi, multikonta. I do, ciągle suby masz. <laughs> I tak masz tylko dwadzieścia. Albo mniej.
Mniej, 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 mniej ziomuś. Zachęcam was, abyście zajrzeli i sprawdzili, ile mam subów.
Byłeś już tutaj
Ziom, gdzie jesteś, ziom? Ziom?
daleko.
Ja nie mogę się przyzwyczaić do tego.
Dlaczego?
Muszę mieć large, muszę mieć large, motherfucker.
No nie no, czy, czyżby... O jest, już myślałem, że lag. Ole itemki, znaczy nie itemki, tylko hełm.
No to jest temat.
Fucking.
No i myślę, że tą arenę skończymy i to już będzie finish. Nie uważasz?
Tak. Tylko zobacz, czekaj, pozostało dziewięciu graczy, ale na naszej arenie? Tak.
No na naszej, na naszej.
Tak, dobra, dziewięć.
Spokojnie, nie denerwuj się.
O.
<gasps> Dru- drugi żelazny miecz mam!
Gdzie jesteś, Pixel?
Daleko!
No, ciota. Ale gdzie jesteś?
I chodź do, chodź do samolotu, chodź do samolotu.
No jestem przy samolocie.
Tak, dobra, to już tam idę.
Jestem przy użytkowniku samolot. No gdzie jesteś?
No idę już.
O, widzę cię. To masz złote dżinsiki?
Tak.
Daj złoty miecz.
Jaki złoty?
No to tam daj ten miecz.
Zleciałeś się? Nie idziesz do mnie? Dobra.
No nie, no chodź, chodź. Dobra, gdzie idziemy, bro?
Nie wiem, tutaj coś jest.
Ej, ej, ale ty nie chodź, nie, chodź z miecz, mieczem tym drewnianym, tak na wierzchu chamsku.
Nie wiem, czy ma.
To jak nie, jak ma, jak nie, nie masz, to ja ci mogę dać.
Nie tam, chodź, chodź, chodź. Idę ze stejkiem. Albo wezmę już ten drewniany. Stejka wrzuciłem, moje stejki, moje stejki. Dobra. <gasps> Tu jest gościu!
Ej, ziom, nie umieraj. Ej, on relognął?
Gdzie on jest?
On relognął chyba.
What?
Co za debil, ej, on, on relognął, on się chyba wylogował, wiesz?
Chyba, nie wiem.
Ej, drugi ironowy miecz, lol. Patrz, gdzie była skrzynka.
No, chodź.
Jakie troll. To je troll. Ej, to je troll.
Idzie, idzie, idzie nam coś na tym S G.
Ej, jest ten Worms, stary.
Gdzie? To zabij go.
Ej, to jest, to jest admin. Chodź tu. Patrz. Ma żelazny miecz.
<clears throat> Co? What the fuck? Tak, jakby moderator. Daj, daj diaks miecz.
Jak jak miecz? Nie mam. <laughs> Dobra, chodź, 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 kontynuujemy naszą przygodę po tym świecie, po tym bezludziu, motherfucker. Ej, gdzie jest człowiek? Ej, widziałeś piorun? Chodź na tą arenę.
W ciebie pisnął.
Ej, chodź, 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 idziemy na tą wielką arenę. Czy coś na ten...
<gasps> Dał mi chestplate'a.
Co, co za chestplate?
Żelazny.
Spoko gostek. Spoko gość z tego.
W ciebie nawala piorun.
Tak? No to chodź, chodźmy razem. Że jak coś, to niech nas jebnie, kurde.
Um, jakieś wejście.
Ej, tu nie, tu jest spawn, bez beki. Trzeba znaleźć tych frajerów. Frajerów.
Ile no zostało?
Frajerów, moja gramatyka.
Zimno to jak w dupce.
Ja, mi to mówisz? Ja jestem bez brudy.
Jestem na spawnie. Kurde, musi być jakiś mod na brightness.
Co? Po co mu tak piszesz, debilu? Już ci więcej niczego nie da.
Ale o to chodzi, że... Y...
Dobra, kit. Stary, jestem na jakimś zadupiu. Ale jest tu skrzynka. Ej, dobra.
Widzę cię, widzę cię, stój!
Gdzie jesteś, ziom?
Tam jest, widzę. Znaczy nie widzę, tylko widziałem piorun.
To w ciebie jedną.
Nie, ale w tamtą stronę.
Ty jesteś... Ale to w ciebie jedną. Aha, to ty.
No ale tam też.
Dobra, <laughs> się tak upewniałem. Ty napisałeś coś, że nagrywasz?
Tak.
Bo wszyscy piszą pozdro i tak dalej. Wiesz, jesteśmy sławni. Czuj tą sławę, ziom! Dawaj, jebamy tam. Ej, jest tam typ.
No a co?
Ale fajnie jebnąłem enderperłę. Ej, tam jest kolejny. Ja idę na skórzanego.
Dobra, to ja na tego.
What a mindfuck. Ej, zabił mnie, zabił mnie, foch.
Dobra, to ja ich tutaj rozgromię.
Dawaj, dawaj.
Chodź, chodź do mindfucku. Jaki cheatuch, jaki cheatuch, jaki cheatuch.
Tam jest ich dwóch, da, dasz radę? Dawaj, zostajemy z tobą yy, do, do głosie, jeszcze nie wyłączam nagrania.
Dam. Spocz go. Brakuje mi tylko jeansów żelaznych. Dobra, jest już po nim. Wygrałem.
Brawo, brawo, dobra. I ja już zaczy...
<laughs> Win.
ja już kończę odcinek, bo już dosyć długo trwa. Chodź na naszą miejscówę, wiesz którą.
Aha, dobra.
Która to była? Tu. To było tu.
Obojętne.
Chodź ją.
Okej.
I F pięć, F pięć, F pięć, ziom, ziom, F pięć.
Okay. No. No dobra, to by było na tyle. To był z mojej strony pierwszy odcinek z serii.
A z mojej trzeci, ziom, ziom, trzeci.
No. No, zagrajmy SurvivalGames.
No, i ogólnie spadłem, epic jump i hej, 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 hej.
Epic Jump Up. Dobra, ogar.
Ja tu robię imprezę, ziom.
Yy, no. Dobra, to by było na tyle. Cześć.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only eighteen years deep and now.